Grupa Azoty. Główny partner klubu sportowego Z K S Unia Tarnów życzy niezapomnianych emocji sportowych z udziałem tarnowskich piłkarzy.
Tam nad rzeką dziewczyna siedziała, w czarne oczy miłość jej zajrzała. Zapytał ją, czy chce, czy jej podoba się, nie to, że coś, lecz to chyba nie był sen. Mama, mama, mama ostrzegała, będzie sama, sama. Wianki zaplatała, kiedy księżyc blaskiem zajrzy wszędzie. Twój kochany znowu nie przybędzie. Mama, mama, mama ostrzegała, będzie sama, sama. Wianki swoje zaplatała, uroda jest jak woda, nie chce poczekać, tylko płynie w dal. Opa! Płacz dziewczyno, rzewne łzy wylewaj, gdzieś ty była, kiedy było trzeba miłemu śluby dać, tańczyć i wino lać. Biedna myślała, że ma jeszcze na to czas. Mama, mama, mama ostrzegała, będzie sama, sama. Wianki zaplatała, kiedy księżyc blaskiem zajrzy wszędzie. Twój kochany znowu nie przybędzie. Mama, mama, mama ostrzegała, będzie sama, sama. Wianki swoje zaplatała, uroda jest jak woda, nie chce poczekać, tylko płynie. Mama, mama, mama ostrzegała, będzie sama, sama. Wianki zaplatała, kiedy księżyc blaskiem zajrzy wszędzie. Mój kochany znowu nie przybędzie. Mama, mama, mama ostrzegała, będzie sama, sama. Wianki swoje zaplatała, uroda jest jak woda, nie chce poczekać, tylko płynie, płynie w dal. Mama, mama, mama ostrzegała, będzie sama, sama. Wianki zaplatała, kiedy księżyc blaskiem zajrzy wszędzie. Mój kochany znowu nie przybędzie. Mama.
Zagraliśmy dobry mecz na zero z tyłu. Wykonaliśmy wszystkie założenia trenera, drużyna dała z siebie wszystko. Pokazaliśmy, że byliśmy cały mecz górą i wygraliśmy. Swój występ oceniam na plus, strzeliłem bramkę, zachowaliśmy czyste konto. Drużyna wygrała. Można być zadowolonym.
E, Zagraliśmy dzisiaj bardzo dobry mecz. E, Od początku przeważaliśmy. Końcówka pierwszej połowy zapowiadała się mało. E, Nie wyglądała w naszej stronie dobrze. Mogliśmy to lepiej rozegrać. Wygrywaliśmy tylko po pierwszej połowie jeden zero, gdzie powinniśmy już na spokojnie wygrywać z trójkę. Ogólnie mecz potoczył się bardzo dobrze, wygraliśmy cztery zero, więc myślę, że dobrą pracę wykonaliśmy. Swój występ oceniam bardzo dobrze, strzeliłem dwie bramki, więc chyba nie trzeba więcej dodawać.
Mecz w porządku. Wszystko działo się tak, jak przewidywaliśmy. Od początku chcieliśmy mocno na nich nacisnąć, co zaowocowało strzeleniem bramki, przez to poczuliśmy się pewniej. No i potem już wiadomo, grało nam się lżej. W pewnym momencie oni przycisnęli, ale daliśmy radę. Graliśmy, graliśmy kontrami, przez to też strzeliliśmy bra- dwie bramki. No i wszystko potem układało się po naszej myśli. Już ta intensywność meczowa spadła, ale było w porządku i daliśmy radę. Mecz w moim wykonaniu oceniam ocenę dobrą. Zastawiałem się, grałem z kolegami, miałem parę sytuacji, niestety nie udało się nic strzelić. Mam nadzieję, że w przyszłym meczu uda się coś strzelić.
Cieszymy się z wysokiej wygranej. Ten pierwszy mecz w Zielonkach nam zdecydowanie wyszedł. Zremisowaliśmy na boisku, co prawda później okazało się, że przyznano nam walkowera, natomiast chcieliśmy się zrewanżować za ten nieudany mecz. W dzisiejszym spotkaniu się to udało. Wierzę w to, że teraz już będziemy szli tylko do przodu, że będziemy się rozpędzać, napędzać, bo ten potencjał na pewno mamy, tylko trzeba to z siebie wydobyć i ta płynność gry musi być na pewno lepsza, dlatego wierzę, że kolejny mecz będzie jeszcze lepszy jakościowo w naszym wykonaniu.